Deauville, czyli tak zwana Dewilka, popularnie siedemset. Miałem nie nagrywać, ale właściciel chce, no co tu w sumie nagrywać. O, to jak nagrywam, to może pokażę. Tu było boom. Tu jest piękna rysa. Coś jeszcze widziałem. Yy, no tu, że od stóp wytarty, no to tam bywa. Tutaj też, tutaj też, tutaj boom. O, i tu tak dziwnie podrapany jakoś od spodu. Yy, no tak mówię, miałem nie nagrywać, ale myślę, a czy myślę, właściciel chciał to. No niech będzie, nic to ciekawego się tutaj nie pojawi. Regulacja zaworów, wymiana filtra powietrza i... I co? I jajco. No i ta regulacja zaworów, filterek powietrza. Także takie drobne rzeczy. Jakiś wyciek. A faktycznie, no jest coś. Eee, no to od razu patrzymy, co to się dzieje. Jest coś tam zielonego. No tak, nie da się ukryć. Skąd ten wyciek idzie? Czy coś tu się wyżej dzieje? A cholera, nic. To skąd to się leje? Pompa wody tutaj nisko, no to stojąc na podnośniku płyn stąd się nie dostał tutaj. To wygląda, jakby było po prostu na... Kamera na razie na bok, nakapane, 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 ale skąd? Nic tu cholera nie widzę. Nie po wężu? Nie, ręka sucha. Szczerze mówiąc, to wygląda, jakby ten płyn z pokrywy statora, ale jakim sposobem? No bo tu mamy tylko kropkę. A nie widać, a my to gdzieś... Nie, czekaj, to jest, jest, jest. Cieknie sobie po uszczelce. Znaczy po łączeniu pokrywy z... Tak, tu jest w dołeczku płyn. I skąd to idzie? No i nie wiem, skąd to idzie. Kurwa, nie wygnę, nie wygnę głowy tak, żeby popatrzeć. Ale tu się widzę, leje z niego i olej, ponieważ tu jest cały taki świecący. Yy. A czekajcie, czy to czasem nie jest wyciek spod cylindra przedniego? Wiem, skąd wyciek jest. Najprawdopodobniej z króćca między głowicami, między cylindrami chyba. Ale, no wiadomo, o który króciec tam chodzi. O, tam go widać. Bo tak sobie leci po uszczelce cylindra i zlatuje na dół tutaj w dołeczek. A tam się coś, nie wiem czy dobrze widzę, świeci na zielono, tak jak ten króciec.
A czy to wyjdzie bez ściągania cylindrów? Nie wiem, szczerze mówiąc. Chyba nie, bo to taka jakby rurka. Zabezpieczenia dwa są, chyba że da się wysunąć w jedną. No ale co to zmieni? Wysunie się w jedną stronę nowa uszczelka i wsunąć. Się zobaczy. Miejmy nadzieję, że wyjdzie, bo jeszcze by trzeba było silnik rozbierać, to by było już całkiem zajebiście. No, to wtedy się może okazać, że jednak będzie ciekawy film. No, także jest jak jest. Dobra. <clears throat> Rozkręcam, ściągnę sobie kilka plastików, zbiornik, kanapę i, i się zobaczy, co i jak. Czasem mogłem wykrakać, że z filmu, którego miało nie być, <laughs> zrobi się demontaż góry silnika, by były jaja. No, życie pokaże. Dobra, rozkręcam, widzimy się po drodze. Pierwszy temat, który chcę zdiagnozować, zdecydowanie ten wyciek płynu. Są wycieki, mało powiedziane, zlany jak, jak cholera ten silnik. Znaczy no, to coś tam się dzieje. <clears throat> Co do tego wycieku, zekolizowany, troszkę płynu było. Tak jak mówiłem, leję z, z tych o-ringów tam. O, teraz tam widać, które to jest miejsce. Oto. Z tego łączenia między cylindrami, całe szczęście jest to wymienne. Podobno, tak internety mówią. Widać tam sporo brudu leży na dole. O, właśnie. Yy, początkowo myślałem, że może ta króćce u góry, ale nie. Tam kropla nie wisi, wisi kropla z pod łączeniem cylindrów. Także nawet nie, naj, <clears throat> nie najgorzej. Więc co trzeba zrobić? Zdemontować układ dolotowy. Prawdopodobnie jednak też te króćce wodne też pójdą nowe, bo ja sobie tutaj całą górę rozbiorę. I po prostu się dostanę z góry między cylindrami, wiadomo. Nie będę tam gdzieś z boku kręcił, bo, bo i po co się tam stresować, że coś tam nie pójdzie. Także co? Układ dolotowy na bok. Jeśli chodzi o wtryski przynajmniej. No i co? I dalej z tematem. Ciekaw jestem. No, trzeba będzie tutaj raczej w oryginały pójść, bo lepiej nie ryzykować, że coś <coughs> się znowu rozcieknie, ponieważ oryginały bardzo często są na przecinki, braknie gdzie dwie dziesiąte czy co, później będzie ciekło. Oryginał i spokój. I sprawdzone. O-ringi na przecinki, także wszystko będzie w oryginale. Tam już odsunięty ta tulejka, także będzie wszystko dobrze. Yy, zawory na śruby, także to też tam żadna filozofia. Więc co zrobię? Zamknę pokrywy. Czy najpierw luzy jeszcze ustawię. Później zamknę pokrywy i będę czekał na Na uszczelki potrzebne. <clears throat> Pod pokrywę zaworów lecą świeże, bo z tych to się już lało. Tu jedna, tam pod spodem druga, tu pokrywę to się tam pomyje, poczyści. <clears throat> To sobie zamknę obydwie. Papierkiem zatkane, nic nie wpadnie. A później, tak jak mówiłem, yy, uszczelki. Płyn hamulcowy też sobie teraz ogarnę. Tutaj mamy C A B S, także tam odrobinkę inaczej niż, niż w zwykłych układach. Tak on wygląda teraz. Pewnie później będzie bezbarwny. No, także co? Tak jak mówiłem, składam te góry, ustawiam luzy zaworowe, poskładam, zamknę same pokrywę zaworów, a później yy, uszczelki. Tam jeden o-ring, później sobie przesunę, wsadzę. No takie troszkę kombinacje, ale duży plus, że nie trzeba, że tak powiem, rwać cylindrów i głowic, ponieważ do wymiany dwóch o-ringów troszkę bez sensu robota. Jednak Japończyk to Japończyk. Jakby to był niemiecki szrot, trzeba byłoby demontować silnik. Dobra, to lecimy z płynem hamulcowym. E, najpierw tył. Powiedzmy, że tył, ponieważ nie do końca. O co się rozchodzi? Zaraz pokażę. O ten środkowy odpowietrznik się rozchodzi, także niekoniecznie tylko tył. E, tutaj góra poskręcana, zawory ustawione, wszystkie osiem było do poprawy, ale to na śrubie to tam <clears throat> nic specjalnego, jeśli chodzi o trudność tego. Każdy to tam powinien sobie w miarę ogarnąć, myślę, w miarę taki techniczny. Yy, więc co, później przód. Yy, przód też nie do końca cały przód, ponieważ właśnie o ten jeden odpowietrznik się rozchodzi. Yy, i środkowy tłoczek. Z tej strony można zauważyć, że tego nie ma i to jest właśnie C B S. Więc co, przelewam, odpowietrzam i co? I ściągam z podnośnika. O-ringi zamówione będą za jakiś czas. Tutaj jest nawet o-ring, yy, różnica, znaczy różnica, no powiedzmy tam na dwa i pół, no to jeszcze jest ok. Tutaj jest na dwa i jeden. Także nie będę tutaj ryzykował żadnych dwójek, a broń Boże dwa i pół, nie wejdzie, utnie się. Oryginał i spokój. Dobra, działam z płynem. A skręcanie będzie kiedy? No troszkę czasu minie. Żelazo doszło, nie żelazo, w większości to guma. Yy, uszczeleczki potrzebne, zaraz tam pokażę, więc będzie składane. O co było tyle czekania? Oto tu mamy pod, pod krótce ssące, któreś są pod wodę, a któreś są pod czujnik. Yy, o ten. Także to się tam wszystko skompletuje zaraz, co gdzie powinno być. I coś tam po drodze się pokaże. Jako pierwsze to co najniżej wiadomo, czyli o-ring łączący oba cylindry. Ta tulejka wodna.
Działam z tematem, coś tam pokażę po drodze. To będzie odpalenie. <clears throat> Nie skręconym dolotem, ponieważ tam po skosie mamy śrubę od synchro włączone, lecz czujniki podpięte, także błędów nie powinien wyrzucać. Map sensor, wszystko jest. <clears throat> Próbujemy. Kręci, kręci. No, troszkę podjeżdżony, ładować, troszkę dmucha, głupi dźwięk jest, ale jest dobrze. Chodzi, dobra, rozgrzewka i widzimy się po chwili. Tak to wygląda, więc zabieram się za kręcenie. Tam po skosie troszkę schowane, ale długi płaski śrubokręt i coś się może uda zrobić. Lekkie wahania, także jest dobrze. Takie to wahania to pewnie zwykły wakuometr nawet nie wykryje. Dobra, niech sobie pochodzi, niech się rozgrzeje, tak już fest całkiem. I będzie. Miejmy nadzieję. Pojeżdżone, potestowane, myjnia zaliczona. A to tak bardziej silnik umyć z tego właśnie płynu, żeby sobie tam poobserwować, czy wszystko gra. No i niby wszystko gra jak na razie. Eee, co można powiedzieć? Płyn hamulcowy wymieniony, tutaj mamy C A B S, także tam odrobinkę inaczej niż, niż w zwykłym układzie, bo tyłem też hamujemy przodem, ale tylko znowu jednym zaciskiem, także i środkowym tłoczkiem, co lepsze. Także trzeba tam mniej więcej rozumieć, o co chodzi. Eee, no wyciek usunięty, jak na razie, tak jak mówiłem, patrząc, świecąc, nic się tam nie pokazuje, kropla, no ale wszystkie o-ringi, uszczelki z oryginału, także raczej nie powinno być problemu co do prawidłowego ich y, rozmiaru. Bo tutaj rozmiar na przecinki. Umyty, wyczyszczony. Co tu opowiadać wiele. Zaworki sprawdzone, wszystko tam przeglądnięte co i jak. Płyn chłodniczy nowy, hamulcowy też olej został ten co był, tak i synchronizacja, wszystkie tam tematy ogarnięte. Filtr powietrza też nowy, ale to właściciel dostarczył. A jeszcze niech chwilę pochodzi, tak żeby ją wygrzać solidnie, sprawdzić, czy na pewno nic. Jeszcze jutro odpalę, potestuję. Cóż tu za patenty? Linka nie ta? Bardzo możliwe. Więc co? Jak to się mówi, jeździć, obserwować.